Witam Was, kochani, w kolejnym filmie dotyczącym spraw karmicznych. Dzisiaj omawiamy postawy. Jest to drugi film z tego cyklu. Pokażę Wam, jak wygląda diagram. Mamy postawę cynika duchownego, idealisty, pragmatyka, realisty, sceptyka i stoika w różnych pasmach. Oczywiście takie postawy na plusie i na minusie. Dzisiaj omówimy postawę idealisty i pragmatyka. Mam nadzieję, że jeżeli chcecie zamówić analizę duszy, to będziecie się do mnie zwracać. Taka analiza duszy wykonywana jest wahadłem przy pomocy właśnie takich diagramów, które ja mam zrobione. Gdzieś mi zginął akurat ten duży diagram od postaw. Mam cele, mam ześrodkowanie, pewne rzeczy już sobie w filmach omówiliśmy. Mam również wszystko zebrane tak w jedno, żeby łatwiej mi było wahadłem wahać. Także mogę Wam taką analizę duszy zrobić wraz z tłumaczeniem, które mam napisane. Zamawiajcie przez Księgarenkę Cud, opis postaram się Wam umieścić na dole. A dzisiaj bierzemy się za dwie kolejne postawy, czyli idealistę i, to idealista i romantyk, i pragmatyka. Jeżeli chodzi o pierwszą postawę, czyli idealistę, ona jest w paśmie ekspresji, wyrazu. <clears throat> Również może mieć, jak każda z łusek, plus bądź minus, czyli albo nabieramy cech negatywnych, albo cech pozytywnych. I teraz tak, idealista mm, tworzy wiele zmian pod warunkiem, że mu się zachce działać i robić. Często są to dusze stare, często są dość pozytywne. Często idealista jest optymistą i ma pełno dobrej woli. Oczywiście musi się nauczyć doprowadzać sprawy do końca, ale generalnie jest taki, taki będzie dobrze, świat jest piękny, a nawet jak nie jest, to zaraz będzie, <laughs> więc ma ten swój optymizm. Tutaj nie można mu niczego zarzucić. Jeżeli nie mają zbyt mocno takiej łuski obserwacji, to wtedy działają. Ale jako idealista propagują nowe idee, wpadają na nowe pomysły. Oni pierwsi z chorągiewką na barykady. Bywają naiwni w swoich oczekiwaniach, jako że są idealistami. Przecież ludzie są dobrzy. Przecież świat nie schodzi na psy, <laughs> tak? Idealistyczna postawa. Ehm, mogą być właśnie naiwni w tych oczekiwaniach, ale to też jest fajna cecha, taka cecha jak mają dzieci.
Mogą się czasem czuć nie z tego świata, bo nie znoszą właśnie nieuczciwości, nieprawości, niepraworządności. Są idealistyczni, jak nazwa wskazuje. Natomiast na minusie mogą być, z, z, nie ma tego słowa, zbyt do, doktryniarscy. Tak, czyli jest po prostu coś na zasadzie: jestem takim idealistą, że w imię idei potrafię zabić. No to już taki idealizm, wiecie, nie za bardzo. E, wiedzą, jak powinien wyglądać świat, wyidealizowany, cała utopia, to wszystko jest ich cechą, ale to jest, to jest piękne, dlatego że jest to robione z entuzjazmem i z zadowoleniem. E, innych również zarażają swoim entuzjazmem i mają pewne idee i czyny, często w dobrych proporcjach, często w dobrych proporcjach. Są pozytywni, optymistyczni. Jak jest jakieś rozczarowanie, to biorą to na klatę, <laughs> dają radę. Um, I w zasadzie szybko zapominają, krótko żyją z takimi rozczarowaniami. E, trudno im osiągnąć takie wyluzowanie, odprężenie, bo to są takie mróweczki, które wiecznie działają, jednak tak. E, na minusie chcieliby, żeby wszystko było tu i teraz. I to jest takie parcie, że natychmiast, na już. Um, Działają również utopijnie i abstrakcyjnie, tak jak, nie wiem, ci guru, którzy zakładają wioski, w których będzie pięknie i cudownie, ale nie biorą pod uwagę tego, że jak zejdzie się trzech ludzi z czterema pomysłami, to już tak pięknie i cudownie nie do końca będzie. Bywają właśnie naiwni w swoich oczekiwaniach, mają jakąś wizję, ale takie bez mm, realnych podstaw, bez zakorzenienia w rzeczywistości. Ale postawa taka przyjemna, taka dziecięco wrażliwa, dziecięco naiwna. Dosyć, dosyć lubię tą postawę. I kolejną dzisiejszą postawą jest pragmatyk. I to jest przeciwieństwo idealisty. Pragmatyk kalkuluje. Bardzo łatwo, bardzo sprawnie, szybko mu to idzie. On wie, co jest dobre, co złe, na czym można skorzystać, a na czym można stracić. Dla niego wszystko musi być pożyteczne, wszystko musi być dostosowane do potrzeb i musi być zwyczajnie wygodne. Wszystko układa, wszystko porządkuje i wszystko ma u niego formę. Notatki, talerze, kubki. Ja mm, nie pamiętam już, mm, którą drugą miałam łuskę z, pod, z postaw, bo pierwszą to, to, to był cynik właśnie. Ale mm, ja mam trochę z pragmatyka, bo ja też układam pewne rzeczy. W pewnych rzeczach jestem chaotyczna i na pewno jestem idealistą, na pewno, ale w pewnych rzeczach jestem e, pragmatyczna.
I to nie chodzi o pedantyzm, absolutnie. Kurze się potrafią walać, bo nie ma czasu, żeby ich sprzątnąć, bo są ważniejsze rzeczy do zrobienia, na przykład YouTube, na przykład wróżby, tak? Ale chodzi o to poukładanie, że jeżeli czegoś chcę, coś chcę sięgnąć, to wiem, gdzie to jest. I tak działa właśnie pragmatyk. Um, wy, łatwo wyraża siebie, um, ma pomysły na ulepszanie, jest w tym dobry, w głowie ciągle krąży coś, perfekcyjna pani domów, <laughs> tak? Jak coś ulepszyć. Um, jeżeli coś jest niewydajne i nieskuteczne, jest z jego życia eliminowane. Jest osobą kompetentną, ale i wrażliwą, jest zorganizowany, tworzą normy, tworzą zasady. Ojcowie założyciele w U S A, konstytucja. To jest właśnie taka pragmatyczna postawa. Na minusie bywają dogmatykami, odrzucają wszystko, co spontaniczne, blokują swój wzrost w inkarnacyjnym kole, dlatego że są zapętleni w układanie swojej przestrzeni, a nie w przeżywanie i doświadczanie. I niestety pozwalają, by prawa i reguły rządziły ich życiem, mają taki sztywny umysł, więc nie ma tego polotu działania. Pragmatyk na plusie jest w porządku, na minusie jest trudnym w obyciu człowiekiem, no i nie przerabia swojej karmy. To jest taki problem. Dobrze, i to tyle w tym filmie, natomiast w kolejnym y, trzy postawy, czyli y, mamy... A nie, bo, bo tylko pragmatyka dzisiaj powiedziałam, a jeszcze realistę, tak? Idealista? Nie, dobrze, idealista i pragmatyk. Ma, m, moja wina. Dobrze, czyli trzy następne postawy, które mam tu wypisane: realista, sceptyk i stoik. Dobrze, bo już mi się pomyliło. Dobrze, moi kochani, także do zobaczenia. Mam nadzieję, że dobrze się bawicie przy tych filmach, że coś Wam one rozjaśniają. Jeżeli chcecie analizy duszy, to jak mówiłam, można ją zamawiać. Do zobaczenia. Pa, pa!